Kolejny dzień i znowu Reddity, więc witam was bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że się cieszycie, że znowu się widzimy, jak codziennie o dziesiątej trzydzieści, więc subskrybujcie ten kanał i zostawcie dzwoneczek, by was nic nigdy nie ominęło. Dodatkowo możecie zostawić łapkę w górę, jak dobijemy pod tym filmem cztery tysiące łapek w górę, to w następnym odcinku przywita się z wami mój kot. A tymczasem się, że nie ma co przedłużać. Iluzja optyczna. Jest napisane no, ale zmienia się to na yes. Okej, tą iluzję chyba kiedyś już gdzieś widziałem, ale tego gościa za to raczej na pewno nie widziałem. To, co trzyma w ręku, wygląda troszeczkę dziwnie. Z tyłu widzimy logo Windowsa. Jestem ciekaw, co on z tym kartonem będzie wyprawiał. To znaczy, tu jest chyba nawet głos, ale...
Smaller one that you can make at home. You won't need an electric motor to spin it.
Dobra, chyba wolę jego bez narracji, nie żeby coś. On tutaj tłumaczy jakąś sztuczkę, czyli tłumaczy to, że najpierw wycina z płaskiego papieru coś, co wygląda, jakby miało perspektywę. Teraz bierze to coś na sznurki i pokazuje, że z drugiej strony wygląda w sumie tak samo. Jak teraz to puści, to powinna się stać właśnie ta magia. Więc zobaczmy. Zawisnął to sobie gdzieś w powietrzu i patrzcie. Okej, okej, to jest mocne na ekranie. To jest bardzo mocne na ekranie. Mam wrażenie, że coś jest nie tak z tą bryłą i jakby była rozciągana w przestrzeni. Tunel światła. To też jest wow. Patrzcie, co jest? To jest proste, ale dobre. A to, co się dzieje, to jest chyba zapętlony gif. Bardzo mocny gif. Czy te dwa kwadraciki poruszają się razem, czy osobno? No, na początku faktycznie wyglądało, jakby były osobno i teraz też tak wygląda, jakby wiecie, tak jeden po drugim po prostu szedł, ale teraz tło się robi szare i widzimy, że no one się naprawdę poruszają razem. A to co jest? Ej, dobra, to jest mocne, bo tutaj trzeba ogarnąć, w którą stronę się to kręci. Napiszcie w komentarzach, czy w prawo, czy w lewo. Follow the blocks. Okej, więc spróbujemy to zrobić myszką. Więc jadę myszką, powiedzmy, tutaj po tym bloku. Odbijam się tu i... Dobra, nie, tu jest coś nie tak. Tu następuje przejście gradientu. Dobra, spróbujcie sobie przejść po tym palcem i zrozumiecie, o co mi chodzi. Jak dużo razy się to obróciło w sumie? Ej, to jest bardzo trudne, bo to się w ogóle nie obraca, ale robi takie wrażenie, jakby się obracało, czy... Nie, to się nie obraca w ogóle. O nie, o nie, to, to było za mocne. A to, <laughs> to jest bardzo niefortunne zdjęcie. Ona ma prawdopodobnie jakiś koc na głowie. A wygląda, jakby była łysa i miała tylko taki odrost jak Jimmy Neutron. To jest dobra iluzja optyczna, ja tego nie zobaczę na komputerze, bo do tego trzeba wygiąć ekran. Czyli bierzecie ekran swojego telefonu i po prostu jakby ustawiacie go pod takim kątem, nie? Żeby widzieć to i sobie możecie zobaczyć na telefonie, oglądacie, co tam jest napisane i napiszcie mi, co, co tam pisało. Dwa sposoby informacji w animacji, okej. I już, już rozumiem. Tutaj przed chwilą był jakiś napis, który się pojawił i teraz, kiedy on to zatrzyma i tu Y O idzie w prawo, no jak to zatrzyma, to tutaj gdzieś powinno być widoczne O i tu było O, widziałem to, no. Trudne do zobaczenia. Instantowa iluzja, o nie, o nie, o nie, o nie. A to That's freaky. Co to jest? Czy to jest panorama zmieszczona na kulce? Tak, to jest widok trzysta sześćdziesiąt stopni przemieniony na piłkę. Bardzo ciekawy, jestem ciekaw, jak to zrobili. Efekt jest, no, niczego sobie. Bardzo tani dom. Okej, okej, to wygląda, jakby to był fake, ale jestem ciekaw, czy gdzieś tutaj jest rozwiązanie tego. Aha, już widzę, już widzę, popatrzcie. O nie, no faktycznie. To było dobre. Cube Illusion, zobaczmy. Aha, to wygląda jakby... Ej, co jest? Ten blok zniknął. Co jest? Ej, zaraz, czy to tak powinno być? Teraz znowu, e, dobra, mind blow. <laughs> Ogromne gołębie. Czyli gołębie siedzące gdzieś na dachu czegoś, co w sumie ma taką teksturę, że wygląda to, jakby się łączyło z ziemią i wyglądają po prostu, jakby były ogromne, a prawda jest taka, że stoją gdzieś o wiele wyżej. Ej, popatrzcie, to jest prosta animacja, znaczy to jest prosta iluzja, którą zapewne już widzieliście nieraz, czy to w takiej, czy innej formie, ale śmieszne jest, że kot też się na to nabrał. Co? Ej, o nie, to się nie rusza, ale popatrzcie, jak pojeżdżę trochę w górę i w dół, to jest takie wrażenie, jakby to falowało. O nie, to jest za mocne. Scrolling illusion, okej, czyli już rozumiem. Kiedy scrollujemy, to tutaj pojawia się strzałka. Jak się normalnie to patrzymy, to... No dobra, ja widziałem tą strzałkę na początku, ale patrzę na to dłużej, straciłem ją z oczu. Czekajcie na koniec. O nie, o nie, o nie, o nie, to jedno z tych. To jedno z tych za mocnych rzeczy. Instant zoom. Ta myszka się nie porusza. Ej, ale zaraz, ale ona się powiększa? Nie, ona się nie powiększa ani nie porusza, ale mam wrażenie, jakby się ruszała i w prawo, i w lewo, no tak jak te strzałki pokazują. Jak to jest zrobione? Ja podejrzewam. Wszystko tutaj robi ten cień. Ten cień robi, no, bardzo dużo i wszystko w sumie. Piramida widziana od góry. Na początku myślałem, że to jakiś tunel. Nie mogłem wykalibrować, co to jest, dopóki nie przeczytałem. A to? Czy to jest wertykalne? To się porusza raz w prawo, raz w lewo, raz w górę i w dół, bo ja już, sorry, ale ja już nie wiem, co tu się dzieje. <laughs> O nie! Czemu jego palce są tej samej długości? To jest dobre pytanie. Ale oczywiście przypomnę, że dzisiaj mamy iluzje optyczne, więc jest to na pewno iluzja optyczna, okej? Bo wątpię, żeby miał po prostu równe palce. A to jest brama prowadząca do Seulu chyba. I wygląda faktycznie, jakby tutaj samochody zjeżdżały w górkę i tutaj by było skrzywienie, tam by jały dalej. Ale prawda jest taka, że te linie po prostu się rozszerzają. Mocne, co nie? Excuse me, miss. Ej, <laughs> zaraz, zaraz. Ej, na początku myślałem, że on naprawdę ją chwyta za ramię, aż się dałem na to nabrać, pomimo tego, że ja wiem, że to są iluzje optyczne, a to tylko koleżanka. No gościu, zrobili ci niefortunne zdjęcie, za które nawet mogą ci grozić paragrafy. Rzuciłem tym dziesięć stóp? O co chodzi? <gasps> Byłem pewien, że to jest woda. Popatrzcie, to wygląda jak jezioro. O lol. To było mocne. Tak samo to jest mocne, bo kto z was teraz mi powie, czy tło jest czarne, czy tło jest białe? Ojeju, za dużo się czasem dzieje, za dużo. Jak to jest zrobione, to nie wiem. A, dobra, już wiem. Wow. Ej, no w sumie faktycznie, jak teraz już wiem, na co zwrócić uwagę, to faktycznie ma to sens. Kto z nich ma rację? Czy tych belek jest cztery, czy trzy? Teraz coś, co rozwali wam mózg.
Te dwie kostki są tego samego koloru. Jeżeli mi nie wierzycie, to przyłóżcie palec do jakby do środka ekranu, tak żeby zakryć tą tutaj różnicę i wtedy faktycznie, no, spróbowałem. Działa. To jest jakieś zdjęcie z, bo ja wiem, jakiegoś telefonu, gdzie ktoś sobie chciał po prostu wykadrować jakiś taki obrazek. Przy kadrowaniu tego okazało się, że te linie, widzicie, nie są do końca proste. To znaczy są proste, ale nie wyglądają na proste przez to, co jest w tle. A to jest fajne w sumie. To są, wiecie, zwykłe wiatraki postawione w rządku i zdjęcie jest zrobione tak, że jeden wiatrak zasłania resztę. A wygląda to, no, ciekawie. Czy potrafisz to przeczytać? Dobre pytanie. Spróbujmy. Wydaje mi się, że jakoś zdałem szkołę podstawową, dlatego nie powinno mi być za trudno. Ale dobra, ja już widzę, ja już widzę, co tu jest napisane po prostu, no nie wiem, czy wam już psuć, czy wy to widzicie. Tu jest napisane hello. I na końcu co będzie? Wykrzyknik. No, fajnie zrobione. Co tu się właśnie stało? Też jestem ciekaw. To jest metoda jakby rysowania na kartce, jakby, żeby to potem animować, to już widziałem nieraz, ale uuu, to jest dobre. Chyba wiem, o co tu chodzi. Zasadniczo chodzi o to, że tutaj wydaje się, jakby te wszystkie linie szły gładko, a tutaj wygląda, jakby były pod kątem. Tak samo tutaj wszystkie gładko się kończą, a tutaj na szarym są pod kątem. Nie wiem, jak to jest zrobione. Te czaszki pojawiają się jako różowy i pomarańczowy, ale w rzeczywistości są czerwone. O, to sorry, ale to mi trochę za mocno ryje głowę. To jest dobre. Artysta rysujący sobie domek, ten domek na obrazie, na kamieniu, no i w sumie wszystko wygląda jak twarz. To wygląda, jakby cały czas było w ruchu, ale w praktyce nie jest w ruchu w ogóle. To znaczy wygląda, jakby miało się to tak obracać, jak takie koło, no ale sami widzicie, że to się nie obraca. Ojojojoj, za mocno na oczach. Blink fast. Trzeba szybko mrugać. Ej, ej, to naprawdę jakby... Mogę teraz wyglądać jak idiota, ale jak sobie mrugacie szybko, to z każdym mrugnięciem te kształty są zupełnie inne. No, spróbujcie sobie po prostu szybko do tego mrugać. Mocno. Nadal wygląda jak caterpillar. Caterpillar to jest chyba taka mała gąsieniczka. Dokładnie ta, którą możecie znać pewnie z Toy Story. Mojemu mózgu zajęło to za długo. Czekajcie, spróbujmy się tu przyjrzeć i ogarnąć tak naprawdę, o co chodzi. Wygląda, jakby się patrzył na nas pies, który ma krzywą głowę i krzywe oczy, jest w ogóle dwusierściowy. Jak to działa? O co tu chodzi? Szczerze mówiąc, patrząc się ca... Aha, już widzę! To jest pies, który ma odwróconą twarz. Tu ma nos, tu ma jedno oko, a tu ma drugie. Ale na początku naprawdę wyglądało jakoś strasznie. Iluzje są mocne na tym. O nie, to też jest mocne, bo to wygląda, jakby się to kręciło wokół, a to się w ogóle nie kręci. Co tutaj widzicie? Czy to jest rzeka, czy ściana? No, według mnie jest to ściana, ale faktycznie trochę wygląda jak rzeka. Bruch, o to tak, to jest kałuża koło śmietnika, przez co śmietnik wygląda, jakby lewitował. Biegnij, Mario, biegnij. A, to jest ta sama sztuczka. No, całkiem proste chyba. Ale to, to jest, trudno powiedzieć, to jest chyba na pewno Photoshop.
To musi być Photoshop. Ej, co jest? Co jest? On zmienia jakby kolor. Może nie zmienia, ale przynajmniej inaczej odbija światło, przez co wygląda, jakby zmieniał kolor. Jeżeli będziecie patrzeć na środek tej siatki, te dziwne tutaj rzeczy naprawią się same. Okej, spróbujmy. Popatrzę się chwilę na środek, no i faktycznie, no te na lewo się naprawiły, ale te na prawo już nie. Chociaż, no, no coś w tym jest. Wszystkie te rzeczy, które widzicie, są obrócone do góry nogami. Poza jedną. No i teraz y, zapytacie się, jak odkryć to, która jest nieodwrócona? Wydaje mi się, że to w miarę proste. Trzeba po prostu chyba patrzeć na to, jak światło idzie. Ale tak sobie powiedziałem w sumie, że proste, trzeba patrzeć, jak światło idzie, ale w rzeczywistości ja sam nie mam pojęcia, które to jest. Więc musicie napisać, co wy o tym myślicie. Który z tych wszystkich rzeczy tutaj jest w inną stronę obrócony niż reszta? A to co? Okej, okej, to jest twarz zrobiona z rzeczy. Ja nie mogę, tam jest... Co? To jest za mocne, to jest za mocne, ojojoj. Tutaj mamy znowu ten sam trik co ostatnio, czyli trzeba po prostu telefon tak postawić. Możecie też napisać, co to znaczy. O nie, o nie, to jest raczej zbieg okoliczności, a nie jeżeli iluzja optyczna. Photoshop. To jest Photoshop, raczej, raczej chyba tak. Magiczny cylinder. Dobra, bierze cylinder do ręki, ma tam jakiś świat i teraz, wow, to pokazuje twarz jakiegoś gościa, która tu nie jest narysowana. To też jest mocne. Kiedy zdasz sobie sprawę, że wszystkie kulki tutaj są w tym samym kolorze? Co? Przepraszam bardzo. Jak? Okej, to widziałem. To widziałem już nieraz. To jest tak samo zrobiony ten domek, czyli że po prostu jest wklęsłe. No, <laughs> no to jest dobre. A to co? Wow, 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 wow. Jeden wygląda, jakby się zwiększał, a drugi jakby się zmniejszał, ale w rzeczywistości nic się nie dzieje. E, e? Czy ja dobrze zakumałem, że z jednej strony wydaje się to kwadratowe, a z drugiej strony się to wydaje okrągłe? Chyba tak. Czyli tutaj z tej strony mamy kwadratową szklankę, co też mamy w ogóle tutaj kwadracik wyrysowany, ale w momencie, kiedy to zostanie obrócone, to będzie to okrągłe. No, a to ostatni mind blow na dzisiaj. Więc ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, że filmy na moim kanale są codziennie, więc subskrybujcie kanał, zostawcie dzwoneczek i mam nadzieję, że się będziemy bawić dobrze jutro, tak samo jak dzisiaj. Więc jutro widzimy się o dziesiątej trzydzieści. Trzymajcie się, na razie, no i pa pa!